Cześć! Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami moim patentem na stworzenie rack systemu do hodowli gekonów orzęsionych na bazie tego typu oto pudełek. I uwaga, są to pudełka na buty. Ich największym chyba plusem jest cena, ponieważ w zestawie kup-, można kupić je już praktycznie poniżej dziesięciu złotych za sztukę. Ja osobiście używam tego typu pudełek do hodowli gekonów, które przekroczą już wagę około ośmiu gram. Do ośmiu gram są u mnie w zupełnie innych pojemnikach, które kiedyś pewnie też pokażę. No dobrze, jak widzicie, występują te pudełka w różnych rozmiarach. Jedno większe, drugie mniejsze. Ja kupiłem je troszeczkę niechcąco, bo docelowo miałem kupić te, a przyjechały mi takie. Ale kurczę, zauważyłem, że też mają swoje plusy, ale te pudełka mają też oczywiście minusy, które trzeba wykluczyć, żeby móc je zastosować do hodowli gekonów. Przede wszystkim musicie zwrócić uwagę na to, że mają tutaj duży otwór. Jest duży otwór, który trzeba w jakiś sposób załatać. Ja wymyśliłem taką metodę, że docinam na specjalnej maszynie laserowo taką ala kratkę wentylacyjną i klamkę jednocześnie. Montuje się to mniej więcej tak na gorący klej. Tu jest powierzchnia styku kleju. Ona nam tutaj elegancko uszczelnia całość i trochę wystaje poza, dzięki czemu powstaje taka ala, nie wiem czy to widać, trochę taka klamka, za którą ciągniemy, gdy wszystko jest już tam. Oczywiście klej zastygnie. Bardzo polecam zabawę z klejem na gorąco. Ja a, długo go nie używałem, zacząłem używać i nie rozstaję się z nim na krok. Praktycznie wszystko u mnie leci na klej na gorąco. Więc to jest jakby pierwsza wada tych pudełek, że jest ten otwór i coś z nim trzeba zrobić. Jak nie macie czegoś takiego, to nie wiem, jakaś siateczka, ale nie będzie to ani estetyczne, ani chyba praktyczne i będzie z tym naprawdę dużo zabawy, więc warto się chyba w takie coś zaopatrzyć. Jak ktoś potrzebuje tego typu rzeczy, to odzywać się na priv. Mo-, może pomogę. Robię dla siebie, <laughs> mogę zrobić też dla Was. Kolejną wadą tego pudełka jest jego wentylacja. Wadą i zaletą, ponieważ cała ścianka z tyłu jest wentylowana, ale ta wentylacja jest dosyć duża i karmówka może przez nią wychodzić. Ja sobie też w jakiś sposób z tym poradziłem i zaraz Wam pokażę jak. Więc to są tak naprawdę dwie wady. Tam jeszcze niektórzy pytają mnie o stabilność tych bocznych ścianek i powiem Wam tak, no jak ściskam, jest ok, wystarczy. Ja ich używam od paru miesięcy i nic się z tym nie dzieje. Ogólnie dla mnie ogromnym plusem tego typu pudełek jest to, że mamy dostęp do całości od przodu, tak? Bo w innych pudełkach, które często stosuje się w rack systemach, bez wieczka, tak, że wsuwamy ją, wsuwamy to pudełko w szufladę, jest to, że Dostęp mamy tylko i wyłącznie po wysunięciu. Mnie to trochę irytowało, że tam gekony wychodzą górą. Wiadomo, gekon idzie <laughs> zawsze do góry i w momencie wysunięcia one lubiały gdzieś tam wychodzić, więc wolę mieć dostęp osobiście od przodu. Tym bardziej jak jestem na hodowli, to szybko otwieram cykl, nie wiem, spryskuję, zamykam, tak? Jeszcze w innych pudełkach robiłem po prostu większy otworek, przez który wkładałem dyszę do opryskiwania i bez otwierania pudełka już opryskiwałem. Ale żeby dobrze, mocno opryskać wszystkie tam ścianki i dekoracje, to wolę otwierać. Gekony nie rzucają się do ucieczki do, do przodu, tylko bardziej zwykle idą gdzieś tam do góry, więc dla mnie drzwiczki, rewelacja. No i utrzymanie czystości, tak? One są mega leciutkie, więc wyciągamy, płuczemy wodą, nie wiem, jakimś detergentem, w wannie, większym zlewie, super to działa. Tutaj mamy już pudełko wyposażone, ale ja Wam zaraz pokażę, jak je robię i jakie zastosowania, jakie patenty zrobiłem w środku. Bo do czego zmierzam? Mi zależy na tym, żeby pojemniki były przygotowane tak, żeby jak najmniej mnie angażowały. I główną rzeczą, co dla mnie jest istotne, jeżeli chodzi o szybkość obsługi pojemników, jest to. Nie wiem, czy zauważyliście, nie wiem, czy to widać tutaj, czy to widać tutaj, ale całe dno, do dna nic nie dotyka. Na dnie nic nie ma. Nie ma żadnego wystroju. Tak? Widzicie? Nie ma wystroju na dnie, nic nie dotyka, nie ma styku. Chodzi o to, że na dnie, na dno daję ręczniki papierowe i je wymieniam. Bez wyciągania całej reszty wymieniam ręcznik papierowy i praktycznie już jest posprzątane, tak? Wszystko jest zamocowane do ścian i do sufitu. I zaraz Wam pokażę, co to są za patenty, jak będę tworzył pudełko od nowa na potrzeby tego filmu. No dobra, klej na gorąco zaczyna mi tutaj już się gotować, także jesteśmy praktycznie gotowi. Nie wiem, czy mnie tutaj widać, czy nie widać, ale chyba na razie muszę stać, bo chciałem Wam pokazać tak, żeby wykluczyć wady, czyli to, że z tyłu mamy tą kratę taką dosyć dużą i nie mamy zbyt szczelnej jej, jeżeli chodzi o owady karmowe, to zaraz Wam pokażę, jak sobie z tym poradziłem. Powiem Wam, co mniej więcej potrzebujemy, żeby stworzyć tego typu pudełko. To docięte otuliny do rur jako kryjówki. Ja docinam je trochę asymetrycznie na tej zasadzie, że wchodzą jakby od tej strony, mogą wychodzić od tej strony i odwrotnie. Nie robię nacięć gdzieś tam na środku. Wolę, żeby miały opcję wejścia z jednej strony i wyjścia z drugiej strony, a nie, że mają tylko, nie wiem, otwór na środku i że muszą się obrócić, nie? Tak, dla bezpieczeństwa, żeby nie było takiej sytuacji, że nie wiem, którykolwiek by się zaklinował. Raczej się nie powinno to zdarzyć, ale ja wolę dmuchać na zimne. Przy takiej ilości gekonów czasami nie jestem w stanie wszystkiego skontrolować, więc wolę, żeby nie było opcji, żeby zrobiły sobie jakąkolwiek krzywdę. Także docinam z dwóch stron, z każdej strony mają gdzieś tam możliwość wejść i wyjść. Otulinę.
Miseczka i stojaczek. Ja mam o tyle fajnie, że ja sobie sam robię tego typu rzeczy i Wam też mogę robić tego typu rzeczy. Jest oferta na stronie silo kropka p l, można sobie to obczaić i dosyć tanio nabyć, tak? Mało widoczna, łatwa w utrzymaniu w czystości, ponieważ jest z akrylu. Miseczka wpada do środka elegancko, do ścianki się mocuje. Kolejną rzeczą jest ta moja krateczka wentylacyjna, która służy trochę też za formę uchwytu klamki do pociągnięcia, żeby otworzyć drzwiczki. I jeszcze robiłem sobie tego typu wieszaczki. Wieszaczek jest na mój bluszcz. Bluszcz też jest mega tani, tylko polecam go bardzo dobrze, mocno wymoczyć w wodzie z detergentem, mocno wypłukać z wszelakiej chemii. Dobra, róbmy to pudełko. Siatka tynkarska. Stosuje się to do spoin, do spoin w regipsie, czyli w Castoramie, obi, na dziale z regipsem macie tego typu taśmę, siatkę. Nie jest to droga inwestycja, a jest o tyle fajna, że jest podszyta klejem. I ja po prostu robiłem sobie takie kawałki, nacinałem takie kawałki i je, przy, je przyklejam na tył, żeby zagęścić, zagęścić tą wentylację, żeby mi karmówka tędy nie wychodziła. Oczywiście to nie jest wentylacja tak super ekstra szczelna, że nie wiem, muszki owocówki nie wylecą, ale już e, większy jakiś karaczan turecki tędy nie wyjdzie. Więc mogę puszczać tego typu karmówkę e, luzem do pojemnika, ponieważ nie ucieka mi. Więc mamy, mamy to jakoś tam zabezpieczone. I tak jak mówiłem, wklejamy teraz w drzwiczki naszą klamką wentylację na, na gorący klej. Mega, mega polecam. Gorący klej jest świetny przy tego typu materiałach, ponieważ do takich plastików nic nie chciało mi się kleić, a klej na gorąco trzyma świetnie i szybko się z tym pracuje. Chwila, moment i będzie gotowe. Na razie sobie odłożę to gdzieś dalej, żeby się dobrze skleiło. Ale już w tym czasie możemy składać to nasze pudełko na buty. Przychodzi w takiej formie. Trzeba sobie to lekko tam gdzieś odkształcić. Tu mamy takie jakby zatrzaski, które zaginamy do środka. Zaginamy do środka. Z drugiej strony tak samo.
I wchodzi to praktycznie na klik. Klik. Kliknęło, jest zapięte. Na początku może być ciężko, ale później jak człowiek nabierze jakiejś tam wprawy, jest, jest ok. I teraz tak, one mają tutaj z boku takie wypustki i warto zwrócić uwagę na to, żeby z jednej i z drugiej strony były te wypustki, ponieważ później możemy te pudełka łączyć ze sobą, jakoś tam zbliżać bardziej do siebie i te wypustki wchodzą w drugie pudełko. Więc tutaj warto pilnować, żeby były po tej samej stronie. Można złożyć na odwrót. I praktycznie złożone. I teraz Wam pokażę moje patenty, jakie sobie robię tutaj, wycinając na mojej maszynce tego typu elementy. Zrobimy może od góry. Nie będzie to jakieś super wygodne, bo będę musiał trzymać te drzwiczki, ale biorę sobie trochę tam gorącego kleju, który mi już wypływa. Dobra, żeby Wam tutaj pokazać na tej kamerze może. I przyklejam je do sufitu w trzech różnych miejscach. Zobaczycie za chwilę po co. Przyklejam je tył, środek, przód na przemian, po to, żeby zainstalować sobie bluszcz, żeby on mi ciągle nie spadał. Ale to za chwilę, niech ten klej sobie zastygnie. W tym czasie wracamy z powrotem do naszego układu. Albo dobra, zacznijmy, zacznijmy boczek. W sensie nie taki ze świni, a bok pudełka. Używam dodatkowo e, takich jakby pinesek do... nie pinesek. Powiedzmy, że są to takie na zasadzie uchwytu do naszych otulin, bo one też lubią spadać, a strasznie mi to wkurza, jak co chwilę muszę poprawiać wystrój w pudełkach. Więc montuję je też w trzech różnych miejscach, na różnych wysokościach. Tym bardziej z tyłu montuję niżej, bardziej na środku, na samej górze. A ten z przodu znowu trochę niżej, blisko miejsca, gdzie będzie miska. A zaraz Wam pokażę dlaczego. Po prostu robię to po to, Nie wiem, czy tutaj widzimy. Robię to po to, ponieważ tutki lubią się obsuwać, bo one nie mają się czego tam trzymać. Możemy to na ciasno wcisnąć, ale wtedy ścianki są trochę roz-, rozpierane i raz, że pudełka odstają od siebie, a dwa, że musisz super równo dociąć, żeby wszystkie tak samo mocno rozpierały ścianki, więc robię coś na zasadzie takich właśnie półeczek, o które te tutki, e, otuliny mogą zahaczyć i się zatrzymać. Stojaczek na miseczkę też mocuję na klej. Kiedyś bawiłem się w jakieś śruby, ale <laughs> powiem wam, że klej robi taką robotę. Jest to tak szybka akcja. Praktycznie zrobione. Widzicie? Stojaczek na miseczkę kleję blisko miejsca, gdzie będzie otulina, po to, żeby geki mogły sobie tędy schodzić do, do miski, żeby miały jakąś tam bliżej i miały na czym, że tak powiem, stanąć. No oczywiście dałyby sobie radę gdzieś tam po ściance, do góry nogami, ale nie wiem, wydaje mi się, że tak będzie im wygodniej. I dobra, myślę, że myślę, że góra już zastygła, więc zamontuję nasz bluszcz. To się po prostu wkłada w tą szparkę. Instaluję to tak, żeby ten bluszcz sobie gdzieś tam swobodnie zwisał, więc robię takie góra, dół, góra, dół. Jedziemy jeszcze tutaj, zostawiamy luzu, żeby ten bluszcz sobie tam opadał. I wpinamy bluszcz. Nadmiar możemy sobie tam odciąć. Ale dla mnie mega, mega, mega wielkim plusem jest to, że ten bluszcz nam nie spada. On już nie spadnie. Strasznie mi to irytowało, jak, nie wiem, okręcałem e, tuby, otuliny tym bluszczem, czy dawałem jakieś rośliny i to wszystko spadało w trakcie użytkowania na dno, a na dnie to ma być sam ręcznik, tam żadnych innych przeszkadzajek, nie? Wkładam tuby, nie tuby, bo tuby to są co najwyżej korkowe, tylko otuliny do rur ocieplające. No i praktycznie mamy gotowe. Jeszcze miseczka. Cyk. I teraz powtórzyć paręnaście, parędziesiąt razy i tworzymy rack system. No i dobra, w użyciu wygląda to mniej więcej tak.
Więc jest całkiem estetycznie, tanio i jak dla mnie mega wygodnie, bo dostęp mamy dosyć szybki. Cyk, pyk, otwiera się, zamyka, zatrzaskuje właściwie. Tak, klapeczka opada, w środku jest ręcznik, gekony mają spokój, bluszcz wisi, tuby są, nic nie opada na dno oprócz wiadomo czego i możemy zachować względną czystość przy małym nakładzie pracy. Więc jak za te pieniądze, to zarąbista sprawa. Można byłoby to rozbudować dużo bardziej, tylko u mnie już nie ma miejsca i pojemników, a są chyba sprzedawane w pakietach po osiemnaście sztuk, więc nie zgodziło mi się. A dodatkowo pod regałem mam kaloryfery i jest to już ostatni wolny bastion, żeby wstawić cokolwiek w moim pomieszczeniu hodowlanym, ponieważ każda ściana jest już praktycznie zajęta. A wiadomo, nie będę tam stawiał pojemników za ogrzewanie, bo pomieszczenie jest ogrzewane grzejnikiem właśnie od centralnego ogrzewania i awaryjnie elektrycznym. Wszystko jest regulowane termostatem oraz takim termostatem tutaj na górze, który steruje wilgotnością. Jak jest zbyt wilgotno, wentylator się włącza i odciąga wilgoć. Jak jest zbyt gorąco, gdyby, nie daj Boże, takie coś się wydarzyło, to włącza się drugi taki turbowentylator, który wyciąga z góry całe, całe gorąco. Lampa, tak dla ciekawskich, fluwal, gdzie są wschody słońca, zachody, światło księżyca. Pomieszczenie nie ma okien, dlatego jest imitacja dnia i nocy i księżyca. No bo byłoby ultra czarno, gdyby nie to, że delikatnie ona się nocą świeci. No, taki off-topic odnośnie mojego pomieszczenia hodowlanego. Też starałem się to wszystko automatyzować, żeby jak najmniej marnować czas na rzeczy, na które nie muszę marnować czasu. Wolę zająć się bardziej pożytecznymi tematami i rozwijać hodowlę, a nie grzebać i wykonywać bezsensowne czynności. A automatyzacja daje też jakieś tam bezpieczeństwo, więc polecam.